Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale. Witam w materiale Spojrzenie w przyszłość kolejnym ze moim stałym gościem, wręcz ekspertem od przyszłości, czyli Sylwkiem.
<laughs> Cześć. Zaskakujesz mnie. <laughs>
No cóż, tak to jest, że omawiamy, próbujemy omówić, co jest, co nadchodzi, co będzie, na co czekamy i jak zwykle korzystamy ze sklepu Gildia, która ma bardzo wygodną przeglądarkę. I zobaczmy, oficjalnie okażą się za 2 tygodnie, mamy taką przedsprzedaż, jesteśmy na komiksach, które mają się ukazać 7 listopada 2022 roku.
Tak, ale to chyba wszystko wznowienie, bo ja tutaj widzę, że chłopaki...
Dokładnie. Dokładnie jest to wznowienie. Jak jesteście fanami chłopaków, czytaliście, no to wiecie zapewne, że te komiksy ukazały się już dawno, tylko po prostu jest zapotrzebowanie, pewnie dzięki serialowi na Amazonie, który powoduje, że ludzie bardzo chętnie czytają ten komiksy.
No ale ci powiem, że straszne są te ceny.
Czytałeś kiedyś?
Tutaj za 680 zł i to jest w przecenie, a tak normalna cena ponad 1000 zł, więc w sumie wiesz co, to jest całkiem logiczne, sensowne, tak, ale my nie zdajemy sobie sprawy z tego, kupując tak sukcesywnie po jednym komiksie, ile to później wynosi, a tutaj jakby ktoś chciał przeczytać i chce wszystko, to wow, no to bardzo duża cena za to.
Tak. Z drugiej strony masz całą serię od razu.
Mhm.
A większość z tych rzeczy... Tak ja to czytałem z biblioteki, najsłabsza jest ta Becky, która jest dodana już w zasadzie tak... No nic wielkiego do fabuły nie wniosła niestety.
Nic nie czytałem, oglądałem pierwszy sezon i nawet całkiem fajne.
Dobra. Co my tutaj oprócz chłopaków mamy w tym listopadzie? Mamy...
16.
To jest chyba seria młodzieżowa i jej nie znam w ogóle. Jeśli dobrze pamiętam, tak, Egmontowska seria młodzieżowa. Już trzeci tom. Jak do tej pory biblioteka się nie zdecydowała, więc nie wiem nic.
Recenzji żadnych nie ma tutaj. Nie wiem, ale to chyba dla dzieci, co nie? Tak, seria młodzieżowa.
Tak, młodzieżowa, taka przypuszczam, że klasyczna.
Mhm.
Do tego czytałem z biblioteki, ale tej akurat jeszcze nie miałem okazji. Później mamy Marinę Satriapi Wyszywanki. To jest wznowienie. I tak, to jest bardzo znana autorka, bardzo ważna. I ona jest głównie znana z Persepolis, które też będę chciał, też będzie miało wznowienie.
Mhm.
Tej powieści jeszcze nie czytałem, ale to jest taka bardzo mocna postać, jeżeli chodzi o komiksy obyczajowe. Wyszywanek nie czytałem. Później mamy co? Giant Days od Non Stop Comics, już 11 tom. Nie czytałem żadnego, więc słyszałem, że dobre i tyle.
Też nie czytałem.
Później mamy kolejny tom rozbudowujący uniwersum Hellboya. Bo uniwersum Hellboya to mamy tą główną serię, mamy serię BBPO, Biuro Badań Paranormalnych i Obrony, i serię AB Sapien, czyli o jednym z bohaterów tych opowieści, poza Hellboyem. Czytałem tylko Hellboya z biblioteki. Podejrzewam, że to jest po prostu niesamowity klimat. No Mike Mignola odpowiada w ogóle za cały ten świat.
Mhm.
Dużo jakichś takich nawiązań religijnych, okultystycznych i tak dalej. Co my tam dalej mamy? Hellblazer, Mike Carey, czyli kolejny autor do Hellblazera.
Ale pierwszy tom widzę tutaj, o co chodzi.
John.
Pierwszy tom, a kolejny tom.
Chodzi o to, że oni wydają to autorami, czyli najpierw masz, powiedzmy, najpierw był Brian Azzarello, 3 tomy, od 1 do 3, później był Garth Ennis, 3 tomy, później był Warren Ellis i teraz idzie, później był John albo Jamie Delango, nie pamiętam dokładnie nazwiska tego autora, i teraz mamy Michaela Careya. Więc po prostu idą autorami.
Autorami.
I są numerki.
Dobra, rozumiem już. Luke Junior.
Tutaj mamy,
Ale też patrz na no właśnie, chciałem powiedzieć, że znani twórcy
to są twórcy Asterix. Tak. Ale tego jeszcze nie czytałem.
Asterixa.
Nie czytałem, a od tych twórców jeszcze czytałem na przykład Umbapę Czerwonoskórego oprócz właśnie Asterixa i bardzo fajne, więc może być po prostu sympatyczne i śmieszne.
No, klasykę. Jakoś odnawiają klasyczne komiksy.
Dokładnie. Tym bardziej, że tutaj masz kolejny tom Lucky Luke'a.
Tak.
24. Przy czym chyba już kiedyś gadaliśmy o tym, że Lucky Luke'i nie są wydawane po kolei. Masz tom 15, 24, 30, 6 i tak dalej.
Mhm.
I to jest jeszcze René Gościnny jako scenarzysta i Morris jako rysownik, czyli jeden z najmocniejszych składów możliwych. Potem się też twórcy zmieniali. Później mamy dwa kolejne komiksy do tych najmłodszych czytelników, czyli Dziobak Toto oraz Pan Borsuk i Pani Lisica i Persepolis, o której mówiłem.
Persepolis, tak. No ty już mówiłeś gdzieś tam wcześniej, też gdzieś widziałem. Ponoć bardzo, bardzo ważny właśnie ten komiks. Jeden z najbardziej znanych i wielokrotnie nagradzanych powieści graficznych na świecie. No to trzeba się za to zabrać. Widzisz.
Tak, autobiograficzny. To jest rewolucja islamska w Iranie, tego typu klimaty i naprawdę daje po głowie w pewnym sensie, daje takie, dziwnie się to czyta. Pamiętam, jak na przykład gadaliście, u ciebie była ta rozmowa, o jakim to komiksie, z tym, z żoną jednego z braci Klimczak, o czym wy gadali?
Męska skóra.
Męska skóra, właśnie. I ona rzuciła tam takim hasłem, które mi po prostu w ogóle nie wydawało się logiczne. To znaczy, ja bym nie patrzę na świat z tej perspektywy, że pierwszą rzeczą, jedną, którą można zrobić jako będąc facetem, to to, że wychodzisz po zmroku na spacer.
Mhm.
Dla mnie to jest tak naturalne, Nie dla każdego. No i tutaj Persepolis też pokazuje ci takie pewne abstrakcje o świecie po prostu, który dalej istnieje.
Mhm.
Co my tu dalej mamy? Siostry Niezapominajki, czyli to jest kolejna seria młodzieżowa, taka egmontowa. Fajnie się to czyta. Nie wyróżnia się jakoś specjalnie poziomem jakimś takim wybitnym, ale też nie jest w ogonie z tych, nazwijmy to, serii.
Okej.
Smurfy Świat Emocji, mądra, jak jest jakieś dziecko, które lubi czytać komiksy, bardzo fajnie, bo masz krótką historyjkę i przedstawienie emocji i wytłumaczenie później z psychologicznego punktu widzenia, o co tam chodziło. Coś dla ciebie, czyli finałowy odcinek Star Wars film.
Gwiezdne Wojny.
Jak nie chcesz filmów obejrzeć, możesz sobie przeczytać.
Czekałem na to.
Możesz przeczytać wszystkie komiksy, przeczytać wszystkie Star Wars filmy i będziesz miał fabułę. Będziesz znał.
<laughs>
Dobra, tu jest jeszcze jakiś wianek i to jest coś, o czym nie mam pojęcia.
No to, a ja mam troszeczkę pojęcie, bo powiem ci, że zaciekawia mnie ten komiks.
Coś o... O.
Ten komiks jest też, gdzieś ja go widziałem praktycznie za darmo. On jest dostępny w wersji elektronicznej, ale nie jestem pewien, czy w całości, czy we fragmentach. Jest to polskich autorów, jest to komiks niezależny na pograniczu folkloru, słowiańskich legend i horroru. I to mnie właśnie w nim zaciekawia. I jest, no chciałbym nawiązać kontakt z autorami tego komiksu.
Ale wiesz co, widzicie te kadry tutaj i one wyglądają kapitalnie.
Tak, dokładnie, dokładnie, więc
I teraz tylko wiesz co mnie zastanawia jeszcze, czy to jest komiks niemy przypadkiem, bo...
nie, on nie jest niemy. Tutaj tylko tak wygląda. Mówię, jego czytałem. On gdzieś tam w epizodach jest dostępny.
A.
Ja już nie pamiętam, jakim cudem. Gdzieś tam link na Facebooku znalazłem. Twórcy są dostępni też na Facebooku. I być może tam gdzieś się znalazł ten link. Więc przeczytałem kawałek i jest naprawdę, naprawdę ciekawe to. I dlatego chciałbym jakoś
Fajnie by było.
zdobyć informacje na temat autorów i zaprosić ich do siebie.
Bo fajnie ci wychodzą te wywiady z tymi autorami, więc czemu nie? Tym bardziej, że graficznie po prostu na tych paru kadrach przykładowych, no jest poziom niesamowity.
Mhm.
Dobra, co my tu dalej mamy? Mieszko Zbrodnia. A, ale tutaj też są
Przemysław Świszcz.
fajne.
Wydawnictwo Grapos.
Nie kojarzę wydawnictwa, ale zobacz, jak fajne rysunki przedstawiają się.
Też nie.
Jakie one są,
No właśnie oglądam. Widzę, że tutaj Gród.
no jak patrzę na zbroję, powiedzmy zbroję, tak wygląda tak naturalistycznie, bym powiedział.
Mhm.
A czy ta przyroda? No,
No, realizm.
okej, widzę, że fajna seria jakaś.
Mhm.
I tutaj jeszcze mamy Ziemia, Nieba, Kruki. A to Ziemia, Niebo, Kruki. Gdzieś już ten tytuł mi się przewinął. Może to już było, tylko przesunęli premierę? Coś mi świta ten tytuł.
Front wschodni Niemiec i Włoch uciekają z sowieckiego więzienia.
A bo to jest Mandioki, to może była jakaś zapowiedź tego.
Zaraz zobaczę ilustrację. No może, może. Powiem ci, że nie słyszałem o tym komiksie.
Gdzieś mi się obiło uszy. Dobra, ale patrz dalej. To jest coś, co mnie już jeden z widzów pytał odnośnie co do Thorgal tom 40.
Thorgale?
To byłem zaskoczony, że ktoś mnie pytał i musiałem poszperać i faktycznie Tupilaki już 23 listopada, 40 tom. Ile ten Thorgal już powstaje i powstaje i powstaje.
Tak, to już kolejne pokolenia czytają Thorgala.
Dokładnie. I nadal to jest wydawane w wersji twardej oprawie i w miękkiej oprawie, ten sam komiks.
Mhm.
Przy czym to jest istotna informacja, którą wielokrotnie Egmont przekazywał, że w dniu premiery jest wydanie takie i takie, a do druki robią już tylko w twardej. Więc jeżeli chce się kupić miękkie, to trzeba się kupować na początku. W druku się nie załapiesz. Później chyba mamy tę adaptację literatury. Chyba nowa seria od Egmontu, czyli Iwanoe.
No właśnie widzę. Przygoda Tomka Sawyera chociażby.
Tak. Mhm. Ale nie czytałem.
Kolejna lektura. Ale nie podoba mi się, wiesz co?
Tak.
Nie podoba mi się ilość stron. 48 stron. Przygód Tomka Sawyera, gdzie te przygody, one są naprawdę obszerne. Już nie pamiętam, ile tam jest stron, ale no na pewno powyżej setki, w okolicach może 200 stron, więc ja nie wiem, w jaki sposób oni wcisnęli w 48 stron rozbudowaną powieść.
Ja nie, wiesz co, ja już nie pamiętam tych przygód.
No ja pamiętam, ja pamiętam.
Ja pewnie czytałem gdzieś ile tam jest opisów, bo jeżeli na przykład masz dużo opisów przyrody, to możesz dwoma kadrami zająć.
Nie, nie Szymon, tam jest sporo akcji. Sporo się dzieje, dużo takich wątków związanych z samym Tomkiem, morderstwo i ucieczka jego, dodatkowi bohaterowie i to właśnie to mnie martwi, że to bardzo mało stron.
Aha.
Nie wiem, jak to zostanie stworzone w takim razie.
No, w sumie nie wiemy. No, Iliadę wydaje mi się, że czy Odyseję w tej adaptacji mitów są całkiem solidnie zrobione.
No niestety nie czytałem tego. No.
Dobra, co my tutaj dalej mamy? Avengers Marvel Red.
Nie, no sorry, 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 nie, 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 bo ktoś może. Odyseję nie czytałem, Iliadę tak, Iliada, no wiesz co, myślę, że w porządku.
Idziemy.
W porządku została potraktowana.
Mhm. Właśnie coś kojarzyłem, że tą Iliadę czytałeś.
Tak.
I jest w porządku, jest okej moim zdaniem ta adaptacja tych mitów. Nie wiem, adaptacji literatury jeszcze nie czytałem, więc też budzi to powiedzmy pewnego rodzaju obawę, ale też nie jesteśmy w stanie tego potwierdzić w żaden sposób, że to nie jest.
No, trzeba przeczytać, żeby się przekonać dokładnie. Avengersi mówisz? Kogoś my tu mamy?
Tak, to już trzeci tom z Marvel Fresh. Nie, przegadam, piąty.
Piąty, piąty.
No, piąty. Czytałem tylko pierwszy, więc nie jestem niestety na bieżąco. To już jest chyba w ogóle po tej wojnie światów, po War of the Realms. I nie umiem powiedzieć, poznaję tylko scenarzystę, że Jason Aaron to jest akurat solidny scenarzysta.
Nie ruszam. Niestety nie ruszam. Dla mnie to jednak za dużo jest.
Tak. I teraz mam...
Ojej, nad tym się zastanawiam. Powiem ci otwarcie, że nad tym się zastanawiam, ale nie wiem, czy wezmę. Batman Noir.
On jest bardzo, bardzo duży i to nie chodzi o grubość, tylko o to, że on ma
A swoją drogą, tak. Ja mam dwa albumy takie.
strasznie...
Mam dwa duże biało-czarne albumy, ale no nie wiem. Ale powiedz mi tak, to jest Pięść Demona. Czy Pięść Demona została wydana wcześniej u nas w Polsce w takim normalnym formacie kolorowym?
Tego, co ja łapię, rozumiem, to nie. Bo jak masz tą serię Batman Noir, to masz 5 komiksów, które są przedrukami, czarno-białymi wersjami historii, które już wychodziły wcześniej, czyli Zabójczy Żart, Batman Hush, Długie Halloween, Powrót Mrocznego Rycerza oraz Pewnego Dnia. To jest 5 historii, które były gdzieś już wcześniej wydane w kolorze. Natomiast no i chyba jeszcze ostatnio było Gotham w mieście lamp gazowych, też chyba to wyszło.
Mhm.
I to było wydane już w wersji kolorowej, natomiast Batman Black and White 1, Black and White 2, z tej serii już wcześniejszej, to one, zresztą jak tutaj klikniemy Batman Noir, to będzie widać. Tam było coś tam, Nigdy po trupie i Wieczna Żałoba. To są rzeczy, które wychodziły tylko jako czarno-białe. Przy czym
Trochę szkoda, powiem ci.
wiesz co, kiedyś TM Semic wydał, tylko TM Semic to wydał w dwóch komiksach i to wiesz jak to TM Semic wydają, wychodziły. Kiepski papier, gazetowy taki.
Mhm.
Tu mamy za dużą jakość, tam była za słaba jakość, tak. Ja mówię tak po
No, wiesz co, właśnie tak ten rozmiar, on nie do końca mi to pasuje. Wolałbym jednak mniejszy, standardowy, w kolorze, najlepiej jeszcze.
Jeżeli chodzi o te black and white, te, które są przygotowane pod to bycie tym czarną i bielą, to tam się kolorów nie powinno dokładać na siłę.
Ale uważam, że powinny mieć maksymalnie rozmiar DC Deluxe. To jest taki maksymalnie fajny rozmiar na półkę do czytania, jeżeli chodzi o wysokość. W moim odczuciu.
A wiesz, o co chodzi? Też chodzi o tą cenę. Ona jest naprawdę bardzo duża moim zdaniem. Więc no nie każdy będzie mógł sobie też i na to pozwolić.
Zgadza się. Tutaj mamy następnie piąty tom Złotej Kolekcji Kajka i Kokosza. I to jest w tym momencie sukces, bo to już jest piąty tom, gdzie w bardzo dobry sposób zbierałem te opowieści tworzone przez Janusza Christę. Tylko porażka trochę, ponieważ to się mieli się wyrobić całą serią do końca tego roku. A zostanie im jeden tom szósty, który przejdzie na przyszły, bo w tym roku mija 50-lecie debiutu Kajka i Kokosza, z tego co kojarzę, i chcieli to wszystko tak ładnie, ładnie pospinać.
Mhm.
To się bardzo fajnie czyta, mamy fantastyczne materiały dodatkowe. Jak ty lubisz dodatki, z tego co wiem, a tam jest tyle anegdot przeszłości.
No ja widziałem gdzieś tam w salonie, przeglądałem sobie. Jakoś wstrzymuję się zakupem tego.
No ja sobie czytam z biblioteki na spokojnie, bo jest.
Mhm.
Blade Runner 2029, tom drugi. Nie jestem fanem Blade Runnera jako komiksowego i też nie jestem jakimś super ultra fanem tego filmu, więc też nie kupuję, nie śledzę. Nie umiem się wypowiedzieć. Nie wiem, czy ty siedzisz w tym na bieżąco.
Nie, nie. Znam oczywiście, byłem w kinie kilka lat temu, jak wyszedł Blade Runner i Runner. No i okej. Nie czytałem jedynki, dwójki też nie zamierzam czytać.
Później mamy Jonah Hex. No to jest fajny bohater DC, którego uwielbia Tomasz Kołodziejczak i chyba dlatego dalej wychodzi, bo aż tylu fanów w Polsce nie ma. Nie jestem pewien, czy dobrze się czyta inaczej, czy to jest postać na własny komiks. Raczej mi się zawsze kojarzył z taką postacią drugoplanową, która pomaga, powiedzmy. Coś gdzieś tam uczestniczy i tak dalej. Jest takich kilka postaci, które na przykład dla mnie osobiście lepiej grają jako właśnie taki pomagier, postać tła poboczna niż główna.
Mhm.
Jako przykład powiem Oliver Queen Green Arrow. Dla mnie Green Arrow jest świetnym bohaterem drugoplanowym. A jak jest już jego własna historia, to już tak nie do końca. Co my tu dalej mamy?
Dobra, dalej. Emma i Violetta.
To jest tom już czwarty, fantastycznie narysowane. Perypetie młodych dziewczyn, które tam chcą być baletnicami.
Tutaj kolejne, patrz na cenę 329,99. Oczywiście jest zmniejszona, niemniej jednak 330 zł. Ja to chcę, ja to kupię, na pewno. Ale mimo wszystko cena masakryczna.
No i
Dla mnie ten fotorealizm, ja jestem w nim zauroczony. Alex Ross dla mnie jest mistrzem.
Zgadza się i to będzie chyba gabarytowa, nawet nie wiem, czy to nie będzie przypadkiem taka sama.
400. 400 stron to jest olbrzym. To będzie, no, prawie taki olbrzym. Liczę też na mnóstwo dodatków, bo w Sprawiedliwości było mnóstwo. Tam chyba 1/3 komiksu to były same dodatki. Ja czekam też na coś takiego.
To w ogóle będzie dość ciekawy kształt miał, bo jest 225 na 300 mm, czyli będzie chyba niższe niż na przykład ten Batman Noir, bo Batman Noir jest 225 na 344. A jak weźmiemy sobie jakiegoś zwykłego Kajka i Kokosza, żebyśmy sobie to wyobrazili,
225 na 300, no dokładnie.
czy to będzie wyższe i szersze od Kajka i Kokosza, czy od powiedzmy takich klasycznych komiksów.
Trochę tak, no.
Dobra, później mamy co? Klasyczne baśnie Disneya. To jest dla młodszych czytelników, którzy chcą po przeczytaniu, po obejrzeniu bajki sobie po prostu jeszcze poczytać.
No.
Królewna Śnieżka.
Mhm.
To już tak, Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków.
Tak. Mali bogowie to to samo.
Też, to jest takie humorystyczne, sympatyczne. Liga Sprawiedliwości, Stan Przyszłości.
Ze stanu przyszłości.
To mnie ciekawi.
Mhm. Co zamawiasz?
Raczej tak, raczej tak. No tu jest Liga, tu jest Superman, tu jest...
Ja jestem właśnie teraz ze Supermanem, no nie do końca, już nie do końca. Batman jeszcze jakoś tam ciekawił mnie, Superman, no jeszcze nie daję werdyktu, ale tak już mówię, że tutaj mamy trochę mniejsze uczucia. Nie wiem, jak to będzie z Ligą Sprawiedliwości.
No zobaczymy. Magiczna siódemka, tom trzeci, Bestia powraca. Czytałem pierwszy był tylko rozstawianiem pionków na planszy i dopiero po drugim tomie można zrobić jakikolwiek sensowny werdykt, przynajmniej w takich młodzieżowo-przygodowych opowieściach.
Trzecia część, nie znam w ogóle.
O, i patrz, kto nadchodzi.
Tak, Nieśmiertelny Hulk, mam pierwszą część też i omawiałem na kanale. Raczej nie kupię teraz. Raczej nie, bo raczej wiesz, chodzi mi o to, że mnie zależy teraz na Aleksie Rossie i on, wiesz, portfel, fundusze czy pieniądze nie są, konto nie jest z gumy.
Mhm.
No i muszę w tym momencie weryfikować, co mogę sobie kupić, na co mogę sobie pozwolić. Hulka niestety odstawiam.
No, rozumiem. Znaczy z Hulkiem jest ten problem, że z jednej strony Egmont zrobił ciekawy zabieg, że wydał ten tom podwójny, czyli miałeś większą treść naraz, ale to spowodowało, że jest odstęp między tymi tomami większy. I już się troszeczkę wydaje mi się ten hype, czy ten zainteresowanie tym kontynuacją tak spada, bo jeżeli byś, bo to chyba rok minie od poprzedniego tomu.
Tak. Dokładnie, dokładnie tak. Bo tutaj masz rację. Za długo, za długo kazali nam czekać na to.
No to wynika z tego, że ten tom jest podwójny, bo jakby wychodził jeden co 3 miesiące, to byś był po, powiedzmy ten tom, to wychodziłoby 3 miesiące temu, a teraz wychodziłby czwarty, więc ty byłbyś 3 miesiące temu dostałbyś kawałek, więc już byś był bardziej na zainteresowany, że tak określę, mi się wydaje.
No, ale myślę, że wiesz, fani Marvela, fani Hulka to na pewno czekają z wypiekami na twarzy, bo jedynka była w porządku, ona mi się podobała.
Rick i Morty, nowa czapka Ricka. W ogóle nie znam tego uniwersum, nie widziałem ani jednego odcinka serialu, ani jednego komiksu, więc
Miałem okazję poznać, i to całkiem niedawno, którąś część tego komiksu. No, okej, w sumie tam dla dorosłych, ale nie, nie. Mam też swój gust. Nie trafia do mnie coś takiego.
okej. Później sprawy kryminalne Filipiny Lomar. To jest chyba coś też młodzieżowego i to
No takie coś wygląda.
nie znam, więc nie umiem się wypowiedzieć. Straż Tom.
48 stron, malutko.
No to jest klasyczny taki europejski komiks. Tak mniej więcej mają najczęściej.
Tak, i Strażnicy.
I teraz ma Rorschach. I to jest coś, co mnie ciekawi, bo to jest oficjalnie kontynuacja, czy generalnie coś tam,
Tak, nowa opowieść z uniwersum Strażników.
tak, kontynuacja dziejąca się po wydarzeniach ze Strażników, co mnie ciekawi. Tom King jest scenarzystą i Tom King jest scenarzystą, który potrafi zrobić coś, co mnie chwyci idealnie, a może być takie, co mnie do końca nie złapie.
Mhm.
Nie wiem, nie jestem przekonany, ale też nie odrzucam tego. Tym bardziej, że uniwersum Strażników mnie bardzo interesuje, bardzo mi się podoba ten koncept po prostu.
Okej.
Czarodziejki Witch, Księga Siódma, kolejny tom. Do tej pory wszystkie były moim zdaniem bardzo udane, więc ktoś, kto czyta, wie, z czego się spodziewać, nie, raczej nikt nie będzie zaczynał od tomu numer 7.
Jasne.
Później mamy kolejny dodruk Asterixa, tym razem Odyseja, więc widać, że tego już wychodzą, wychodzą, ciągle są dodrukowywane.
Mhm.
Mamy kolejny tom Kapitana Żbika.
Też nie czytałem ani jednego.
Że tom, to jest w zasadzie zeszyt, bo to są chyba zeszyty. Tak, zeszyty.
Kto tam od nas kupuje? Chyba Adam z Komiksomanii. Tak?
Chyba tak.
Tak.
Chyba, albo Łukasz.
Pozdrawiamy cię, Adam.
Coś Łukasz chyba też widzi.
Tak. Kogoś z nich, tak. Łukasz albo Adam. Któryś z nich to czyta.
I mamy, aha, tu mamy jeszcze okładkę blank do tego samego zeszytu.
Aha.
I w zasadzie na tym będzie koniec listopada.
Aha, dobra, ja już tutaj daję Amazing Spider-Man za 28 dni.
Tak, to
Tak, to już jest grudzień. I patrz, co tam dalej, co w grudniu.
już grudzień.
Chociaż taki spoiler duży zrobimy teraz, ale ja muszę to zobaczyć.
Epic?
Stan Lee i inni, tak. Każdy z każdym.
Nie.
Tak, to jest kolejny epic, które są...
Ale to w grudniu.
Dokładnie. Dokładnie, ale można już w zasadzie powiedzieć jakieś takie podsumowanie listopada. I czy coś ci się rzuciło w oczy, takie na...
No oczywiście, tak. No Liga Sprawiedliwości, no ja ją wezmę, bo jak już kupiłem Batmana, mam Supermana, będę chciał, nie ukrywam, też i zakończyć, bo to jest trylogia, przekonać się, czy to jest dobre, czy to jest po prostu średnie.
Mhm.
I absolutnie dla mnie, no ja będę na dniach zamawiać no, Ligę Sprawiedliwości Alexa Rossa. Aha, bo tam, no ja mówiłem tam o stanie przyszłości, no i Liga Sprawiedliwości Alexa Rossa. No dla mnie to dwa komiksy.
Czyli można powiedzieć, że dwa razy Liga Sprawiedliwości jest kradnie twoje serce w listopadzie, z tego co tu widzimy.
No Alex Ross skradł moje serce. No ja jestem po dwóch jego komiksach, one są dla mnie, wiesz co, może tak tematycznie nie do końca, bo tam jest straszna pompa, to jest tak wysoki styl, troszeczkę, no taki za wysoki w pewnym momencie, ale ilustracje warte są zainteresowania.
No bo one pasują do właśnie takiego typu prowadzenia opowieści.
Ale chciałbym coś, wiesz, takiego zapadającego w pamięć, troszeczkę wesołego.
Bo, no, ale wyobraź sobie na przykład, jakby Alex Ross rysował finał starcia z Bane'em w Knightfallu zamiast Jima Aparo. Dla mnie byłoby to dziwne cokolwiek.
Ale wiesz co, wystarczy spróbować, bo to jest tak, nigdy nie mów nigdy, ale i też co by było gdyby. Jeżeli by narysował, to byśmy to przeczytali i może byśmy się zachwycali.
No
Ja wiem, fotorealizm pasuje do eposów. <laughs> Dokładnie. Ale można byłoby też trochę spuścić powietrze, no, z tej opony.
oj, na pewno. Na pewno. Znaczy tak, jeżeli chodzi o mnie, to co ja... Ja wezmę to najprawdopodobniej Ligę Sprawiedliwości, bo to mnie ciekawi. Generalnie sam koncept tego wariacji świata przyszłości mnie interesuje. Zastanawiam się nad tym Rorschachem. No i chyba tyle, no bo Hulka liczę, że biblioteka nabędzie, bo ma pierwszy tom. Kajko i Kokosz powinny być w bibliotece. Thorgal na 90% będzie w bibliotece, więc sporo z tych rzeczy po prostu i tak przeczytam bez kupowania, aczkolwiek ta Liga Sprawiedliwości mnie naprawdę, naprawdę intryguje, co oni tam pomieszali. Słyszałem, że ta wersja Wonder Woman jest ciekawa.
<laughs> Której nie dostaniemy.
Ona jak? Słucham?
Której nie dostaniemy. Czy będziemy mieć Wonder Woman?
W sumie nie wiem. Future State Flash, Future State Justice League, Future State Wonder Woman 1-2. Będzie tam.
Aha, tutaj. Dobra, już widzę. Mhm.
W tym tomie będzie.
Bo wiem, że z Batmana nam zabrali, że nie dostaliśmy całego Batmana.
Możliwe, nie czytam jeszcze Batmana, więc ciężko mi się wypowiedzieć.
No ale to już Sebastian mówił. Nawet na moim nagraniu.
Dokładnie. Ja mogę pozdrowić z tego miejsca.
Tak, pozdrawiam wszystkich.
Tak się prezentuje ten miesiąc nadchodzący. W mojej ocenie jest lepszy niż wrzesień, ale słabszy niż październik.
Nie pamiętam września, ja mam krótką pamięć. Październik to Nightfall, no to tak, zdecydowanie wygrywa.
No właśnie.
No jestem ciekaw po prostu tej Ligi Sprawiedliwości. Wiesz, może i dobrze, wiesz, teraz święta się zbliżają, trzeba dać odpocząć portfelowi.
Dokładnie.
No, Mikołajki, święta, Sylwester, Nowy Rok i same prezenty.
Tak. Na wszystko, w każdej okazji. Dobra, to byłoby tyle. Dzięki, Sylwek, za udział.
A dziękuję za zaproszenie.
Pogadaliśmy troszeczkę o tym, co wychodzi. Napiszcie w komentarzach, na co wy czekacie. Może na coś nie zwróciliśmy uwagi. Przy czym zaznaczamy, że nie wszystkie komiksy tu jeszcze są podane. Niektórzy wydawcy Mucha podają je z trzydniowym wyprzedzeniem, więc nie jesteśmy w stanie w takim materiale tuż przed początkiem nowego miesiąca opowiedzieć o wszystkim, co się ukaże, bo
Dokładnie. Team Offa nie ma, nie ma Kultury Gniewu, Non Stop Comics, chyba tutaj chyba jedno coś, ale tak, oni z czasem zawiadamiają.
tego nie wiemy. Tak, my po prostu korzystamy z tej przeglądarki Gildii, bo ona jest taka wygodna w praktyce do sprawdzania tego, co wychodzi, co jest już zapowiedziane oficjalnie. Dobra. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.
Cześć!